Tu ksiądz Sebastian Madejski.
Dzisiaj jest sobota, dwudziestego siódmego grudnia dwa tysiące dwudziestego piątego rok. Dzień Apostoła i Ewangelisty Jana. W Psalmie siedemdziesiątym pierwszym znajdujemy słowa w szesnastym wersecie. Opiewać będę potężne dzieła Twoje, Panie Boże, i wspominać jedynie sprawiedliwość Twoją. Pierwszy list apostoła Pawła do Koryntian, pierwszy rozdział, dwudziesty czwarty werset. Dla powołanych i Żydów, i Greków zwiastujemy Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Wyobraź sobie, że wcielasz się w postać Jana Apostoła. Masz możliwość widzieć Jezusa, przeżywać razem z Nim najbardziej podniosłe momenty Jego życia. Przemienienie na górze Tabor, wskrzeszenie córki Jaira, aż w końcu modlitwę w Ogrójcu. Czy to nie jest piękne życie? Z jednej strony tak. Jan był bardzo uprzywilejowanym człowiekiem, uczniem Jezusa, którego on miłował. Jednak z drugiej strony ciążyła na nim wielka odpowiedzialność. Powinien przecież dać świadectwo o tym, którego doświadczył, którego widział, któremu towarzyszył, którego był uczniem. O jednorodzonym Synu Bożym. Dlatego spisuje Ewangelię, która zawiera w sobie bardzo dużo mądrości. Jest swego rodzaju polemiką z filozofią starożytną Eleatów, którzy mówili, że od początku świata jest pełen ład, porządek, jakaś zasada nazywana boskim logosem. Jan Ewangelista posługuje się językiem greckim, obcym mu językiem, wszak pochodził z terenów dzisiejszej Palestyny i Izraela. Posługiwał się najprawdopodobniej językiem powszechnie tam używanym, czyli językiem aramejskim. A tutaj pisze Ewangelię w języku greckim. Uznał, że w zasadzie jeden termin w języku greckim może sprostać wyrażeniu temu, kim Jezus był. Logos, zasada, słowo. Tylko to może w jakimś tam małym stopniu opisać to, kim był Jezus dla Jana. W teologii Janowej bardzo ważne jest to, że Chrystus nie jest jakimś pośrednim Bogiem, jakimś półbogiem, herosem. Nie. On jest Panem, hebrajskim Adonai i zarazem Bogiem, greckim Theos. To jest polemiką z wszelkimi herezjami wczesnochrześcijańskimi, które próbowały z Jezusa zrobić kogoś z natury podporządkowanego Bogu.
Uczeń Jana lub ktoś z jego następców, zwany Janem Starszym albo Janem Prezbiterem, jest autorem listu Jana w Nowym Testamencie. Przekazał nam takie słowa. Co było od początku, co słyszeliśmy, co oczyma naszymi widzieliśmy, na co patrzyliśmy i czego ręce nasze dotykały, o słowie żywota. A żywot objawiony został i widzieliśmy, świadczymy i zwiastujemy wam ów żywot wieczny, który był u Ojca, a nam objawiony został. Co widzieliśmy i słyszeliśmy, to i wy, wam zwiastujemy, abyście i wy społeczność z nami mieli. A społeczność nasza jest społecznością z Ojcem i z Synem Jego, Jezusem Chrystusem. A to piszemy, aby radość nasza była zupełna. Zatem Jan jest człowiekiem, który doświadczył Jezusa jako objawionego Boga. Wszechmogący Bóg uniżył sam siebie, stał się człowiekiem, zamieszkał na tym świecie pośród nas. Jego żywot był doskonały, był podobny do nas we wszystkim, z wyjątkiem grzechu. Oddał swoje życie na krzyżu i powstał z martwych dla naszego odkupienia. Tymi tajemnicami dzieli się z nami Jan Ewangelista. Tymi tajemnicami też dzieli się z nami cały Kościół, aczkolwiek często w niedoskonały, wątły sposób. Aby przekazać wieść o Jezusie Chrystusie, posługujemy się słowem. Posługujemy się pewnym środkiem przekazu. Ale trzeba zawsze pamiętać, że to słowo jest ludzkim słowem, niedoskonałym słowem. Pomiędzy wierszami przemawia do nas Bóg, Duch Święty, który kształtuje naszą wiarę, który sprawia w nas, że mamy nadzieję, że mamy miłość do bliźniego, że zmieniamy nasze życie na lepsze. Jan, który doświadczył tego słowa w sposób namacalny, można by było powiedzieć, próbował to przekazać swoim uczniom i przekazał też i nam, poprzez pisma, które mamy w Nowym Testamencie. Ewangelię Jana, listy Janowe, także objawienie świętego Jana. Dzisiaj wspominamy jego postać, jego życie, jego też zasługi, które poczynił na rzecz całego Kościoła. I można zadać sobie też pytanie, w jaki sposób też doceniamy to dzieło Słowa Bożego, które nam przecież zostało przekazane.
Mamy to pismo, mamy dostęp do tłumaczeń Biblii, mamy dostęp do tekstu oryginalnego, języka greckiego. Może warto w tym nadchodzącym roku poczynić takie postanowienie, na przykład aby poznać podstawy języka greckiego, aby zgłębić nieco bardziej Ewangelię Jana. Ten tekst nie jest trudny pod względem słownictwa, ale zawiera w sobie takie treści, których nie przeczytamy, posługując się nawet najlepszym przekładem. Każde z tych słów, które tam pada, zawiera w sobie ogromny teologiczny bagaż. Stąd na przykład, kiedy wchodzimy w rozmowy z świadkami Jehowy albo z ludźmi, którzy wątpią w boskość Jezusa, należy sięgnąć po Ewangelię Jana. Ona objawia Boga w Jezusie Chrystusie w sposób zupełny. Tam są na przykład te sławne logia Jezusa: ja jestem, ego eimi po grecku, natomiast w uszach słuchaczy w języku aramejskim, w języku hebrajskim brzmi to jako deklaracja boskości. Stąd właśnie Jan używa takich środków przekazu, aby podkreślić to, że Jezus jest faktycznie Panem i Bogiem, jak to powiedział Tomasz w Ewangelii Janowej. I my to mamy napisane w Kościele Świętej Trójcy, to wyznanie wiary Tomaszowej, że wobec zmartwychwstałego możemy tylko i wyłącznie powiedzieć, On jest naszym Panem i Bogiem, innego poza Nim nie mamy. Serdecznie pozdrawiam i życzę błogosławionego dnia oraz tego czasu między świętami Bożego Narodzenia a Nowym Rokiem. Niech Pan Bóg błogosławi i strzeże każdego, kto słucha tego słowa. Amen. Pomódlmy się. Wszechmogący, miłosierny Panie i Boże, dziękujemy za to słowo, które nam dajesz w osobie Jezusa Chrystusa, a także w słowie, które czytamy w Piśmie Świętym. Dziękujemy, że to nie jest zwykłe słowo, ale słowo dające życie. Możemy opiewać Twoje imię, wspominać Twoje sprawiedliwe dzieła. Powołujesz nas zarówno z ludzi wierzących, jak i niewierzących, z katolików, protestantów, prawosławnych, z Żydów i z Greków. Powołujesz nas do tego, abyśmy żyli Tobą, abyśmy naśladowali Ciebie w naszym życiu. Pragniemy zwiastować Chrystusa, który jest mocą Bożą i mądrością Bożą. Amen. A pokój Boży, który przewyższa wszelki rozum, tak niechaj strzeże serc naszych i myśli naszych w Panu naszym Jezusie Chrystusie ku żywotowi wiecznemu. Amen.